Hej suczki, ra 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 ra, znamy wasze sztuczki, ra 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 ra. Ona chce być jak Mona Lisa, mam cash i kartę Visa, moje życie loco la vida, a, a, a. Ona chce być jak Mona Lisa, mam cash i kartę Visa, moje życie loco la vida. Ja widziałem, jak wychodziła ze złotych tarasów. Jej uśmiechu nie zapomnę, poprawił mi nastrój. Panorama tam w Marriotcie, apartament na hasło. Dziś jest nasze, jutro nie ma, nikt nie zatrzyma nas. Ja widziałem, jak wychodziła ze złotych tarasów. Jej uśmiechu nie zapomnę, poprawił mi nastrój. Panorama tam w Marriotcie, apartament na hasło. Dziś jest nasze, jutro nie ma, nikt nie zatrzyma nas.
Ja patrzę na nią przez kartiery, działają bariery. Dwa drinki i przełamujemy te bariery. Zna moje numery, jest tylko